Siema widzowie, dzisiaj będziemy uczyć się na Block Dashu trików. Pierwszy trik to jest taki. Klacz. Tak, poprawnie na ziemi. Nie tu, bo tu się nie da. Tu się da. Tak i tak. O, i widzicie, zrobiłem. Widzicie? Jak ja do klaczach, jak ja dobry. O, już mi nie wyszedł. Ale dzisiaj wam takie klacze pokażę, jak robić. I jesteśmy dalej. No mi się robi gra. Wyszukuję botów. I zaraz będę musiał kończyć, bo zaraz idę do szkoły. A więc szybko muszę wam pokazać, jak to zrobić. Lub no, jednego dzisiaj, jutro drugiego, a pojutrze trzeciego. Na boku, na środku czy z odwracaniem. Najpierw was nauczę tego, że idziesz. Idziesz ciągle, nie tu baba. Idziesz ciągle w ścianę i na krańcu fioletowego skaczesz. Jak klocki znikają, to klikasz podwójną. Patrz. Teraz mi się nie uda, bo źle skoczyłem, ale było dobrze. Więc do zobaczenia. Mam nadzieję, że się nauczycie. Pa, pa.